Siemano widzowie, witam was w końcu na moim kanale. E, dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie, e, na mojej serii, której żeśmy budowali wcześniej domek. E, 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 czekaj, e, ciek, teraz tak. Zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, jak i również dania łapki e, w górę. E, no i co? Co to jeszcze mam wam powiedzieć? Jak sobie przepalam żelazo e, i tutaj zrobimy sobie patyki. Dużo się tam, dobra, przepala się. E, zrobimy sobie przy okazji mm, kilofa. Żelaza będzie szybciej. Tak, że nie mogę kopać dalej. Jesteśmy, e, pokażę wam kordy. Tutaj, słuchajcie, tam jak jest tutaj X Z. E, tutaj jesteśmy na piętnastej kratce. Jesteśmy na piętnastej, czyli na akurat, akurat na idealne, żeby kopać. Żelazko. Najpierw słuchajcie, że na żelazo pójdziemy, a później będziemy się zniżać do... Do, do czego? No wiecie do czego. Ojejku. Później będziemy się, słuchajcie, zniżać. E, o, tym to razu się szybciej kopię. Węgla, słuchajcie, nie potrzebujemy, więc lecimy dalej. Słuchajcie. Nic, no, no. Lecimy, kopiemy. Nie szybko, tak dosyć trzeba. Yy, bo to jest, słuchajcie, lepszy kilofik już. Wtedy, no, żelazno się za, za wiele szybciej kopie e, niż e, takim zwykłym z bruku. Wziąłem sobie ten? Yy, nie wziąłem. Szybko, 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 szybko lecimy. Crafting. Yy.
No i co, w tym, słuchajcie, ogólnie odcinku, że będziemy, myślę, że kopać głównie. Zajmiemy się wykopaniem w końcu jakichś w końcu materiałów. E, co tam jeszcze? Nic w sumie, no co mam wam powiedzieć jeszcze? Nie ma nic tam na górze, więc lecimy wtedy dalej. Eee, ogólnie powiem, że widzę, że się wam odcinki podobają dosyć Minecrafta, bo mają nawet fajne tam wyświetlenia, kręcą się na nich. Eee, zapraszam również was na mojego TikToka, chcę żelazo, ja. Eee, zapraszam was na mojego TikToka, e, Bartolino dwa siedem zero cztery dwa siedem zero cztery. Eee, tam pojawiają się filmiki właśnie e, z gier. E, no ja właśnie na TikToku, a nie, nie będą się, słuchajcie, pojawiały filmiki e, z gier na pewno e, na, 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 na czym? Na YouTubie. O, to żelazo jest. Dobra. Nie słuchajcie się, nie słuchajcie się walać w tej kopalni, bo mi się nie lubi pić ogólnie. Nie wiem, moba, mobami czy czymś tam. Czy innymi rzeczami. Nic nie ma. Yy, no, więc yy, ostry biegać po prostu. Pokopać kopalnię. Wiem mniej więcej, na których kratkach kopać, więc. Tak jak mówię, słuchajcie, zaczniemy dzisiaj od wykopywania, e, zajm- zajmiemy się dzisiaj wykopywaniem żelaza, a w przyszłym odcinku może byśmy zeszli wtedy niżej i zobaczyli tam trochę też na diaksach, jak to wyszło. Jak to właśnie wyszło na diaksach. Eee, no, kilo się kończy. Coś tutaj nie.
Ogólnie chyba ogólnie jesteśmy tutaj pod jakąś kopalnią. Właśnie, bo co chwilę słyszę, jakieś wagoniki by jeździły. Nie chce mi się chodzić tam nic. Eee, crafting sześć, sześć, a zmarnowaliśmy trzy, no to nieźle, no to wcale. Wcale nie jest tak źle. Czekajcie, pasowałoby może zawracać, co? Mm. Gdzie mam tego? Craftinga. Ej, gdzieś gdzieś mi zginął crafting? A nie, ja go postawiłem. To też jestem. Po co mi to, to robię? A teraz to myślę, że możemy iść w poprzek. Nie. Jeszcze mogliśmy, ale tutaj zaczniemy. Cóż macie wam powiedzieć wam jeszcze? W sumie no. Co ja robię? Ja tak kopałem. Czym ja tak chciałem kopać? Kuciamy i budujemy się dalej. Nie, tam nie będę się bił. Nie, nie chcę, nie chcę się po żadnej kopalni łazić. O nie. Serio? Nie, to, ten, to, to nie może tak być. Mi się nie chce łazić po tej kopalni. Powiem szczerze. Czekajcie, idę tam, idę zamknąć ten tunel. Zbieram pochodnie. Tunel uważam za zamknięty. Tutaj tam się nie kopiemy. Yy... Czekajcie, dwie kratki, pyk, pyk, tak. To, to nie, to, to, to będzie jedna. A tam nic nie było. A dobra. Róbmy to tak.
Jabłka trzeba będzie walić. No i lecimy dalej. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Nie przestajemy. Yy, co ja zrobiłem? Myszy? Nie. Tylko, że on spadł chyba. Jo. Yy, tu trzeba zamknąć, bo jak powiedziałem, że się nie będę budował, to, to nie, czy nie będę się z nikim bił, to tu nie będę się bił. Yy, bo mi się po prostu nie chce bić z tymi potworami. Zamykać mi to, bo ja się boję tych potworów. Tylko że to trzeba będzie znowu iść. Dobra, to ja ten paletę to. Znowu, żebym stracił kolejne te. Tak nie może być. No dobra, zamykamy to. Tam nie idziemy. Idę wcześniej. Dużo. Bo tu nikt tego. Kawał tunelu, żebym kopał. Tam gdzieś też jaskinia była. A czekajcie. Gdzieś tutaj tak, o. Myślę, że możemy zacząć. Mam nadzieję, że to nic nie napotkam. Chciałem postawić. No, teraz się, teraz mi to się wyświetlało. A tego nie chcę, bo to jest bez sensu. Zaczniemy kopać normalnie coś, nie, na razie nic nie mogę znaleźć. To się źle. Jakie, jakie są te kordy? No na piętnastej kratce jesteśmy, nie? No, to nie wiem, czemu tak to wygląda. Czemu tak to działa. W końcu jest jakieś żelazo. Żwirek.
No i to słuchajcie, no piszcie, co tam się u was ogólnie. Na dzisiejszym odcinku trochę taki, nie wiem, czy to będzie nudny, możliwe, że i będzie nudny, e, ale no na tym ma polegać dzisiaj. E, zaczynamy z kopalni, kopiemy, szukamy żelaza. E, no i tego żelaza mam mało, ale trochę drogo to wychodzi to żelazo, widzę. I słuchajcie, tu się skończyło mi właśnie przepalać jednego i drugiego piecyka, no trochę nawet tego, żebym zrobił. No już ty kończcie tutaj. Eee... Czekajcie chwilę. Nie wiem, chwilę, słuchajcie, bo ja musiałem. Cześć, to jest do mnie weszło do pokoju po prostu i... Znowu jakaś kopalnia? Do cholery jasnej, ja nie chcę. Czemu wy wtedy chcę robić tak, jak się nie chce, nie chcę z wami bić? Tu może być w sumie, tu mi nie przeszkadza. Ale trzeba postawić tak pochodnie. Co tu jest? O, żelazko. Dobrze, że akurat tu się spojrzałem. Raz tak, taka, taka, taka jeb, lawa na głowę ci leci, nie? O kurde, trzeba tam się do góry iść chyba. Nie wiem, czy tam sięgnę. Wszystko. Nie ma już tam nic. No, zobaczcie, widzicie, za dobrze, że mnie tam pokusiło, żeby się spojrzał do góry. I co? To... To, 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 no znowu te wagoniki walone. Wyjął, wyjął tego. Gdzie tam? Nie nerwować mnie. No, za nami jest cały czas dirt, nie wiem czemu. Jak tam ten tunel wygląda? No, nawet ciekawy. O kurde, żwir, żwir się. Ale dużo tego zbierania. Tego przekopać. Yy, czekajcie, tu będzie drugi ten. Pyk, pyk i tu będzie jeszcze wtedy. I, i, i.
Dobra, tutaj trzeba będzie iść. Wtedy. To trzeba będzie walić tego ekwipunku, bo to się niczego nie daje. Co dwa, no. Dobrze zrobię. Akurat żelazo mam. Fajnie. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Kurde, znowu drzwi. Dobra, tam trzeba wykopać po prostu dalej. To też się żwireczkę. Łopatą można to zrobić szybko. Tu, nie tam. Czemu się tam wstawiasz? Że tylko jedna. No i co? E, ten odcinek, słuchajcie, już ja się spodziewałem, że będzie zanudzający, bo tu nic takiego pewnie ciekawego nie robimy. E, coś tu ciekawego jest? Na górę spojrzę się, może nie, nie ma nic. To idziemy dalej. O, żelazo, fajnie. No, żwirę, serio. Muszę tylko utrudniać. Dzisiaj tak wszystko. To, słuchajcie, będzie takie jeden będziemy kopać, myślę. Dosyć, dosyć, dosyć długawo będziemy taki tunelek kopać. Ogólnie napiszcie, jak się podobają. Napiszcie w komentarzach, która z serii podoba wam się najbardziej, czy właśnie z Minecrafta. Minecraft też się podoba wam najbardziej odcinki, czy z Robloxa, czy tam z Farminga, czy... ale którego właśnie Farminga. Czy jeśli piszecie z którego Farminga, to, się, to wypiszcie z którego. Czy z piętnastki, czy z dwudziestki. I... Słuchajcie, że seria się najlepiej nagrywa Farminga. Jak i również FIFA się mi fajnie nagrywało, ale w FIFA nie, nie nagrywałem się słuchajcie dobrze, bo nagrywałem To, czego bym wolał nie nagrywać, ponieważ nagrywałem karierę jakby, nie żadną karierę właśnie. Ja ogólnie lubię grać w kariery. Eee, Ja, słuchajcie, ogólnie bardzo lubię grać w kariery zawodnika, na przykład, ale to wolę chyba bardziej, nie wiem czemu, ale w menadżera. Wiecie co, słuchajcie, ogólnie myślę, że będziemy pomalutku kończyć ten odcinek. Znowu to bardziej by się wzięło. E, będziemy, słuchajcie, kończyć ten odcineczek. Także e, czekajcie, jak który się zmieniało kamerę? Tam, nawet teraz. W którym, słuchajcie, pamiętam, że się zmieniało kamerę. A dobra, nie pamiętam, więc o, tak będę. O, siemano. Słuchajcie, takim, takim akcencikiem żegnam was, was. Także na razie, cześć, pa pa!